Cześć, to ja Przemek i dzisiaj okazało się tak, że nie wiadomo z jakiej przyczyny wszystko mi się usunęło. Z euro taki dziwny crash, musiałem odinstalować wszystko, dokumenty też, głupi ja. Też usunąłem i zacząłem od początku, no i czwarty level. Nie bójcie się, na żadnych kodach nie gram. Od początku kariera taka, tak jak zawsze szedłem, tak idę ADR. Tak. Parę modów jest. O, to już mam nawet aktualne zlecenie. O, poczekajcie, kierownicę sobie podniosę. No i na razie zarobiliśmy 28 258 euro. O, trzeba. O! I piękne to u mojego Mercedesa. Jest. O, tak wygląda na... O, źle. O. Takim jadę. Oj, trzeba będzie podgłosić. O, dobra tam. No, otóż wiozę shop equipment, czyli sklep, to nie wiem, co to jest za słowo znaczenia. 22 tony, cel Grivent, TNT, tak, 5. Teraz wam pokażę, ile on ma koni. Ma 510 koni, napęd 6 na 2. Druga, pierwsza i druga ośka skręcana. O, i będzie, jakbyście mogli poradzić mi, dlaczego mam taki dziwny błąd, że o, jak światła włączam, to coś idzie do góry, a jak wyłączam, to idzie do góry, jak włączam, to idzie na dół. No. Jakbym chciał zobaczyć tam to lusterko, o, teraz widzę, o, a teraz już nie. Taki dziwny błąd jest. A. I to dlatego, że nie było filmów, to jest powodem, że się uczyłem. Tak, miałem nie za ciekawą <laughs> w szkole oceny i zacząłem poprawiać.
Może puszczę muzykę dla umilenia czasu. Kurde, muszę podgłosić. Poczekajcie chwilę. O, jesteśmy. Już podgłosiłem bardziej. I na moim kanale będą dwie nowe serie, którego jedną będę grał z moimi kolegami.
Pamiętam tego dnia, już nie było całkiem jasno tak.
To
Z gazet wciąż krzyczał świat, wojna, zdrada i nie ma szans.
O. Ale ładnie się montuję tutaj.
Ludzie są względu zła, tak mówili mi, a popatrz nam.
Niebieskie, znaczy
To właśnie tego dnia ze śniegiem los nam spadł.
O, a tuningów na razie tak jakoby to nie będzie. O.
Prawie do nieba wzięłaś mnie, a wtedy padał śnieg. Prawie do nieba wzięłaś mnie.
Kurde, no to świeci wokół.
Zimny, ciemny dzień.
Ja nie mam do tego to. O. O, jeden ciekawy mod pobieram. Nie wiem, czy on filmiku
Gdybyś nie przyszła, ja dalej siedziałbym i czekał na to, co przyniesie wiatr.
a ten filmik nagrywam akurat z tego, to raczej tutaj tak
Może śmiech, może ciszę, a pamiętam tego dnia.
no.
Stałaś w drzwiach, potem weszłaś tak.
Gazu.
Z tobą do tego dnia ze śniegiem los nam spadł. Prawie do nieba wzięłaś mnie, a wtedy padał śnieg.
To fajnie jest. O, jeszcze
Prawie do nieba wzięłaś mnie. Zimny, ciemny dzień. Prawie do nieba wzięłaś mnie,
drzewo, drzewo, to można.
a wtedy padał śnieg.
Mamy
Prawie do nieba wzięłaś mnie.
światło jakieś.
Zimny, ciemny dzień.
Wow, a jeżeli byście chcieli, to mogę jedną ten na jakiś level, to mogę podnieść, żeby były dłuższe czasy, żeby potem sobie obejrzeli te jakie. To zaraz powinien ten pociąg. Nie wiem.
Nie wiem.
Do nieba wzięłaś mnie.
To gra. Dobra.
Zimny, ciemny dzień, prawie do nieba wzięłaś mnie.
Ale tak, fajne, dobra, to
A wtedy padał śnieg, prawie do nieba wzięłaś mnie.
fajne nowe tempo.
Zimny, ciemny dzień.
Albo misję mam założenie, żeby się, albo nie.
Pijany byłem zresztą.
Może się wytrzymać. Bo ja jak zjadę, to koniec. Ale dobra, dobra. Nie, zabieramy się za wyściganie. Dobra, dobra. Jeszcze się chłopaków nie. Nie wiem. Ale dobrze, to rozgrzewki. Nie wiem, jak daleko ani razu. Kurde no. Mylą mi się to
Tam na polu stoi krowa, cierpi, bo już pełna mleka. Biegnie do niej Maciejowa, drogą jedzie dyskoteka.
Wow. Sprawdzam się.
Jadą, jadą chłopcy, chłopcy radarowcy. Niebieska czapeczka, przy boku pałeczka. Życie takie zna przypadki, jadą sobie za rogatki. Staną sobie gdzieś w szuwarach, płocie dziura, jakaś para, licznik już notuje.
Turbo.
Wszystko rejestruje, szybkie przekroczenia, czeka na jelenia.
No. Dobra, wystarczy. A, małe.
Jechał sobie raz księgowy, robotnikom wiózł wypłatę, chociaż pracy był wzorowy, też przekroczył małym Fiatem. Już go mają chłopcy, chłopcy radarowcy, więc zapłacił 300, bo to był artysta.
Chyba powiedziałem to.
Jechał sobie, powiem szczerze, poborowy na rowerze. Mijał lasy, czarne chmury, jechał szybko, było z góry. Za zakrętem stali, rower mu zabrali. Chłopcy już się cieszą, żołnierz idzie pieszo.
Esta, esta. Jechał sobie od Dąbrowy młody, śliczny dzielnicowy na motorze w dezabilu, na wycieczkę po cywilu. Też go mają chłopcy, chłopcy radarowcy, dostrzegli go z dala, zapłacił górala.
Jakby ktoś chciał wiedzieć, dlaczego ja zmieniam program do nagrywania, to jeżeli ktoś zgadnie, dlaczego?
A gdy już się zmierzchać miało, to się wtedy okazało, że to nie są milicjanci, że to byli przebierańcy.
To zgadnie.
Czas by już na finał, puenta się zaczyna. Coraz więcej przebierańców, coraz trudniej o oryginał.
Ja powtórzę. Powtórzę, jakby ktoś nie słyszał. Jeżeli ktoś zgadnie, to za piosenkę, ale na pewno teraz to działa. A, co ja mówię, nie to. Ciu. Kto zgadnie, dlaczego zmieniłem program do nagrywania? No 90. Może to było 80.
Kiedyś w szkole prymusem byłem, oj tak, szczególnie na biologii.
Kurde, boję się, że...
Wtedy to dowiedziałem się, że najlepsze są długie nogi. Matmę miałem obcykaną the best.
Tak, dobra.
Posiadam wspomnień pełen koszyk, bo z koleżanką z trzeciej C opracowałem algorytm rozkoszy.
Dobra. Co to jest? Co?
Ruszam krokiem stanowczym, w dłoni mam kocyk i tańczę Gangnam Style. Ja znam taki algorytm, byś dzisiaj w nocy robiła aj, aj, aj.
Serio?
Ruszam krokiem stanowczym, w dłoni mam kocyk i tańczę Gangnam Style. Ja znam taki algorytm, byś dzisiaj w nocy robiła aj, aj, aj.
Kurde, nie dawaj na miasto tak to zrobiłem. Powiem wam, że Mercedes tak fajnie na odpowiada, może można pojechać.
Aj, aj, aj.
Kurde, że dziwne. No nie wiem.
Teraz jestem chłopak duży i wiem, jak wiedzę wykorzystać.
Dobra.
Tak więc o praktyce mej powoli zaczynam książkę pisać.
Pojechaliśmy.
69 będzie stron na profesora.
Kurde no. Kierownica mi spadła.
Awansuje. Edukacja najważniejsza jest, dlatego ja czasu nie marnuję.
Ja na przyczepki takiej pod kątem jeszcze położone. Mi się o tyle pija.
Ruszam krokiem stanowczym, dłoni mam kocyk i tańczę Gangnam Style. Ja znam taki algorytm, byś dzisiaj w nocy robiła aj, aj, aj. Ruszam krokiem stanowczym, dłoni mam kocyk i tańczę Gangnam Style. Ja znam taki algorytm, byś dzisiaj w nocy robiła aj, aj, aj.
Się pojawia jeszcze drugie, to jest dalekie start. Nie, to nie jest. Teren zamurowany.
Ruszam krokiem stanowczym, dłoni mam kocyk i tańczę Gangnam Style. Ja znam taki algorytm, byś dzisiaj w nocy robiła aj, aj, aj.
O, jest, jest.
Dłoni mam kocyk i tańczę Gangnam Style.
Jest.
Ja znam taki algorytm, byś dzisiaj w nocy robiła aj, aj, aj.
Blin. Wiem, że tutaj muszę, ale jak to trzeba dalej.
Ty jesteś moim snem, dla ciebie zmienię się, bo jesteś ideałem.
Fioletowy. Wygląda to o, kurczę. Nie zachować.
Ja kocham ciebie tak, jak niebo kocha ptak i nigdy nie przestanę, bo ty jesteś moim snem, dla ciebie zmienię się, bo jesteś ideałem.
Dawaj, dawaj. Jak Wanda to troszkę. O, jak było zielone, żółte.
Widzę w tobie cały świat, jesteś wszystkim, co dziś mam.
Żart.
Tylko z tobą chcę iść przez życie tak. Tam na koniec świata, gdzie nikt już nie odnajdzie mnie i będziemy razem tylko ty i ja.
Prosto.
Ja Kocham ciebie tak, jak niebo kocha ptak i nigdy nie przestanę, bo ty jesteś moim snem, dla ciebie zmienię się, bo jesteś ideałem.
O! To tym zakończeniem zlecenia kończę ten dzisiejszy odcinek. Cześć wam.